Wszystko było w porządku, dopóki nie wróciłem na chatę i nie załadowałem plików na komputer i nie zobaczyłem, że nic nie słychać. Troszeczkę doram klipów z wczoraj, dlatego na przykład klipy się będą mieszały i czasami jestem ubrany w to, co jestem ubrany dzisiaj, a czasami jestem ubrany w to, co byłem ubrany wczoraj. Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. O Jezu, minęło mega dużo czasu, odkąd się ostatni raz odzywałem na kanale. To jest moje podejście do vloga chyba już pięćdziesiąte. I wczoraj nagrałem cały dzień. Cały dosłownie dzień wczoraj nagrałem ze mną. Miałem dwie godziny materiału. Dwie godziny <laughs> materiału. Popłaczę się zaraz. I okazało się, że przez cały czas klimatyzacja dmuchała w telefon i nie słychać nic.
No! God, please, no! No!
Ja aktualnie jadę na siłownię. Jest godzina dziesiąta czternaście. Dlatego wyglądam tak, jak wyglądam. Jestem opuchnięty, bo przed chwilą wstałem, wypiłem kawę i jadę prosto na siłownię. Czy wy w to uwierzycie, że jest niedziela? Boże.
Dzień, Dzień Boży. Chwały Jezusa Chrystusa.
A ja jadę na siłownię. Jest godzina dziesiąta trzydzieści prawie, a ja jadę na siłownię. Uwaga, będzie słychać głośno. A ja jadę na siłownię. Jakby what's wrong with me? Moja siłownia ma bardzo fajną rzecz na aplikacji, że możecie sobie wejść i zobaczyć jakby mniej więcej ile jest ludzi na, na siłowni w danym momencie. Więc moja siłownia ma coś takiego, że macie te kreski na samej górze i to pokazuje wam jakby ilość osób. Znaczy to nie znaczy, że jest jedna osoba, ale jakby to oznacza, że jest bardzo mało osób. Zazwyczaj jest tak cztery kreski, pięć, jak wchodzę na przykład po pracy o osiemnastej i wtedy jest troszeczkę busy, ale na przykład dzisiaj jest jedna kreska, bo jest niedziela i pewnie wszyscy chwalą Jezusa Chrystusa i są w kościele, więc wydaje mi się, że będzie mało osób, which is fucking great for me, because I hate people. Okej, z racji tego, że wczorajszy vlog mi nie wypalił, bo co jakiś czas klimatyzacja dmuchała w telefon, tak w skrócie opowiem, co się wczoraj działo. Więc wczoraj yy, zabrałem was do miasta, pokazałem wam trochę, jak wygląda miasto, zabrałem was do e, Ciucholandu, pojechaliśmy do bankomatu, pojechaliśmy na kawę, gdzie odpowiadałem na pytania, ale nic nie słychać. E, pojechaliśmy też na kolację do Chipotle. Okej, pokażę wam tą bluzkę, którą kupiłem. Ona kosztowała chyba czternaście dolarów. czternaście dolarów, tak jak wam wcześniej mówiłem, e, oczywiście bez podatku, z podatkiem zapłaciłem piętnaście czterdzieści. E, Boże, jakoś tak nagle cicho mówię, jakby się wyciszyłem. E, jest to bluzka. Jest to taka w sumie bluzka z długim rękawem. Tu ma taki ściągacz na dole też fajnie. Czerwonym logiem. Mm, taka, ma taki fajny kołnierzyk tutaj, możecie go wywinąć. E, wydaje mi się, że spoko będzie do jakichś fajnych, jasnych jeansów i na przykład do tych czerwonych konwersów, co mam. Kocham to, jak oni nigdy nie wiedzą, jak przeczytać moje nazwisko. To jest najlepsze burrito na świecie.
Oh,
Ja też wczoraj byłem na lunchu z kolegą. My sobie na takim dobrym jedzeniu, które właśnie teraz, teraz widzicie. Było bardzo orzeźwiające i idealne na tą pogodę. Jest godzina piętnasta trzydzieści osiem, a stopni jest trzydzieści dziewięć. E, teraz jedziemy, jadę z nim, ale osobnymi samochodami, bo on jedzie do sklepu z meblami, ponieważ mebluje swój dom i e, ja jestem oczywiście interior design i będę mu pomagał wybierać meble. Zapytałem się wczoraj was na Instagramie, co chcecie, żebym poruszył w tym filmie. Więc dostałem kilka pytań normalnych, bo oczywiście też były nienormalne, typu... Yy... Okej, pierwsze pytanie. Jakie jedzenie ci najbardziej posmakowało? Więc wydaje mi się, że bardzo tu lubię tajskie i meksykańskie. Wydaje mi się, że tajskiego jedzenia mamy w Polsce dosyć dużo, e, czego mi się wydaje nie mogę powiedzieć o meksykańskim. Przynajmniej w tym mieście, w którym ja mieszkałem w Polsce. Moim zdaniem w Radomiu nie ma nic takiego meksykańskiego, więc na pewno mi smakuje bardzo meksykańskie i na pewno będę tęsknił za meksykańskim. Jazda samochodem w Stanach, a jazda samochodem w Polsce. Wolę jeździć tutaj, łatwiej się jeździ, chociaż wydaje mi się, że Polacy jeżdżą lepiej. W ogóle Amerykanie prawie nie puszczają kierunkowskazów, tak by the way. Tutaj są większe drogi, są większe miejsca parkingowe, jeździ się łatwiej, chociaż wydaje mi się, że ich limity prędkości są popierdolone. W niektórych momentach jakby ja tego nie ogarniam, tych ich limitów prędkości. W tym miesiącu minęło mi sześć miesięcy w Stanach, a stan Arkansas, w którym mieszkam, mówi, że jeżeli zostaje się na więcej niż sześć miesięcy, jest dobrze mieć prawo jazdy amerykańskie. A ja nadal jeżdżę na moim międzynarodowym. Jeszcze nie mam amerykańskiego, bo nie potrafię go zdać i nie potrafię zdać tego jebanego testu komputerowego, ale muszę to w końcu zdać, bo jakby tutaj prawo jazdy jest traktowane jak dowód osobisty, więc jak macie prawo jazdy, to nie musicie ze sobą nosić, na przykład ja w tym momencie muszę nosić wszędzie ze sobą paszport w razie kontroli, bo nie mam żadnego amerykańskiego dokumentu, yy, więc muszę nosić ze sobą ciągle paszport, co jest troszeczkę denerwujące, bo na przykład co jeżeli zgubię paszport? Wtedy jestem już w dupie, nie? Mam zamiar w najbliższych dwóch miesiącach zdać te prawo jazdy. Eee, czy mi się uda, to zobaczymy. Haul time, kochani. Kupiłem dwie rzeczy. Przymierzałem cztery, kupiłem tylko spodnie i spodenki. Kupiłem długie spodnie z Levisa, ale będę musiał je obciąć prawdopodobnie, bo są trochę za długie, więc je obetnę. One kosztowały dwadzieścia pięć dolarów. I kupiłem też spodenki, bo mam mało spodenek, a jest bardzo gorąco. Kupiłem czarne, zwykłe spodenki yy, z Taylora i one kosztowały dwanaście dolarów. Co najbardziej lubisz w Stanach? Co cię zaskoczyło, a co nie? Może to dlatego ciężko mi się nagrywa filmiki, bo ja nie wiem, co wy chcecie zobaczyć, bo Ja jakby od małego byłem zafascynowany kulturą Stanów, więc większość rzeczy, które zobaczyłem po przylocie, były dla mnie już normalne, bo ja o tych wiedziałem o tych rzeczach. Więc nie ma zbyt dużo rzeczy, które mnie zaskoczyły. Jakby wszystko jest duże, porcje jedzenia są duże, zawsze dostajecie za darmo wodę w restauracji, gdzie w Polsce musicie płacić za wodę siedem złotych, tutaj ona za darmo i zawsze wam wypełniają całą szklankę lodem, bo oni mają obsesję na punkcie lodu. Ja mam małą listę, co mnie zaskoczyło w Stanach. Z tego, co słyszałem, ja tego nie doświadczyłem, ale słyszałem o tym od moich przyjaciół. Ludzie chodzą do sauny w ubraniach. Ja nigdy nie byłem w saunie, więc nie jestem w stanie powiedzieć, ale moja koleżanka mówiła, że jak poszła do sauny, to była w szoku, bo e, ludzie byli w ubraniach, w bluzach, siedzieli na telefonach i siedzieli normalnie w butach w saunie. Ludzie wszędzie mają wywieszone flagi przed domem. Na przykład u nas są wywieszone flagi jakieś święto w maju, a tutaj wszędzie mają wywieszone flagi. Flagi są porozwieszane takie wielkie przy autostradach. Ludzie mają flagi ciągle w samochodach. Jakby wiecie, wystają z samochodów flagi amerykańskie albo na przykład y, flagi republikanów, <laughs> which is crazy. Na pewno mnie zaskoczyło płatności w Stanach. Na przykład y, nie wszędzie wolno płacić telefonem, co wydaje mi się, że u nas w Polsce już jest standardem wszędzie. Ja mieszkałem na wsi i wszędzie mogłem płacić telefonem. Y, tutaj nie zawsze wolno płacić telefonem. Są nawet miejsca, które nawet nie przyjmują gotów- nie przyjmują kart, tylko samą gotówkę. Bardzo mi się tu podoba płacenie za paliwo, bo nie musicie wchodzić w ogóle do, do środka. Wiem, że u nas teraz też w Polsce to wprowadzają, ale to chyba musi mieć aplikację pobraną. Po prostu działa to tak, że jest e, dystrybutor, do którego wkładacie kartę, potem tą kartę wyjmujecie, wybieracie paliwo, które chcecie i tankujecie. I później tylko odjeżdżacie. To wszystko. Zaskoczyło mnie też, że są wszędzie billboardy prawników. Jakby ja nigdy nie widziałem billboardów prawników w Polsce. Tutaj są billboardy prawników wszędzie, bo jakby Amerykanie za każdym razem biorą prawnika. Dostajecie mandat, powiedzmy, pojechaliście za szybko. Bardzo dużo osób najpierw jedzie do prawnika i stara się ten mandat jakby anulować albo go zmniejszyć, bo dość, że płacicie mandat, to jeżeli za każdym razem, kiedy dostajecie mandat tutaj, nie wiem, czy to jest w każdym stanie tak, wiem, że przynajmniej jest tutaj tak w Arkansas, że jak dostajecie mandat, to wasze ubezpieczenie samochodu przez to wzrasta też. Jedziecie autostradą i macie wielkie billboardy prawników, nie wiem, że masz rozwód, zadzwoń do Jasmine i ona ci pomoże, nie? Jak twój język polski? Więc yy, ja przed wlotem tutaj lubiłem mówić dużo po angielsku i często wtrącałem słówka albo nawet jakieś takie zdania gdziekolwiek po angielsku. Jak przyjechałem tutaj, na samym początku miałem bardzo duży kontakt z językiem polskim, ale później znalazłem sobie tutaj znajomych i jakby przez cały dzień pracowałem, mówiąc po angielsku. Później wychodziłem do ludzi i ciągle mówiłem po angielsku. Już zaczynałem mieć po angielsku sny, zaczynam myśleć po angielsku. Czasami mam takie sytuacje, że chcę coś powiedzieć po Polsku, ale pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest, jak to powiedzieć po angielsku. Ja bardzo dużo do siebie gadam. Zaczynam nieświadomie to zaczynać mówić do siebie po angielsku. Jakby wydaje mi się, że to jest normalne, bo skoro mieszka się gdzieś, gdzie ciągle się mówi po angielsku, idziesz do sklepu i nie myślisz, jak powiedzieć coś po polsku, tylko od razu mówisz po angielsku, więc jakby to jest moim zdaniem normalne, że ten język polski zanika yy, i czasami ci brakuje słów, bo po prostu ich nie używasz w tym języku i jedynie co myślisz, to myślisz po angielsku. Yy, twoje życie randkowe w Stanach. Moje życie randkowe w Stanach się rozwija. I ciągle chodzę sobie na randeczki, korzystam sobie z życia. Jest bardzo fajnie, e, mogło być lepiej. Zawsze mogło być lepiej, jakby wiecie, o co chodzi. Ale zawsze też mogło być gorzej, więc jestem dumny z tego, co jest. Czasami są randki takie, że idziecie na raz i już do tej osoby nigdy nie piszecie i jakby ją blokujecie. E, To się na przykład zdarzyło u mnie, tak zrobiłem, ale, a czasami jest tak, że macie kontakt przez cały czas i raz po prostu się kolegujemy i przyjaźnimy. Także this is, this is life, guys. Zostało mi jeszcze chyba dwa pytania do odpowiedzenia, więc stwierdziłem, że odpowiem na nie dzisiaj, jak będę jechał. Opowiedz o jakichś ostatnich śmiesznych, dziwnych, ciekawych dramach podczas tripów. Wszystkie dramy, ciekawe rzeczy z tripów będą na vlogach, więc jakby nie będę mówił o nich teraz. A ostatnio podczas mojego tripu do Kalifornii było dużo dram. Po prostu była drama za dramą. A takie dramy na co dzień, yy, no to dramy są jak zawsze, nie? Ja zawsze znajdę jakąś dramę, bo jestem, zawsze szukam jakichś negatywów. Ale ciekawe historie, jakie mi się przydarzyły. Więc ostatnio, jak był fourth of July, pojechałem z koleżanką do sklepu alkoholowego, żeby kupić alko. Ona ma dziewiętnaście lat, a tu jakby legalny wiek picia alkoholu jest dwadzieścia jeden, więc nie mogła ze mną kupić alkoholu, ale była ze mną w sklepie. Później musiała z niego wyjść, żeby nie sprawdzili dowodu, bo wtedy też by nie sprzedali alkoholu. Więc weszliśmy do sklepu i szukaliśmy ogólnie niemieckiego piwa, bo ona jest Niemką. No i szukamy tego piwa po tym sklepie, rozglądamy się ciągle, nie możemy nic znaleźć. No i chyba się okazało, że jest tylko jedna, jakby jeden sześciopak tego niemieckiego piwa, więc go wzięliśmy. No i stoimy przed tą lodówką i oglądamy jeszcze, być może czegoś nie widzimy. No i podchodzi do nas jakiś pan i mówi, że o Jezu, nie mówcie, że wzięliście ostatnie niemieckie piwo, a my, że no chyba tak, bo nie możemy żadnego innego znaleźć. No i on do nas, że czy kiedykolwiek próbowaliśmy jakiegoś brytyjskiego piwa, a my, że nie. No i on jakby próbował znaleźć te brytyjskie piwo, żeby nam pokazać, żebyśmy spróbowali. No ale nie mógł znaleźć, zapytał tam się obsługi, ale oni powiedzieli, że jakby już nie ma tego piwa, bo coś się wyprzedało. Więc e, pogadaliśmy sobie chwilę z tym panem, no i on się zapytał, czy jesteśmy z Niemiec, no i e, Teresa powiedziała, że ona jest z Niemiec, e, on podobno też jest z Niemiec, ma, ma niemieckie nazwisko. No i chwilę sobie z nim pogadaliśmy, no i później pokręciliśmy się trochę po sklepie, Teresa wyszła, no i ja poszedłem kupić te rzeczy. Przy kasie stał ten pan, z którym rozmawialiśmy wcześniej, on może był około sześćdziesiątki. E, no i on do mnie z tekstem, że on za mnie zapłaci te, za te zakupy. A ja, że nie no, przestań, wariacie, nie będziesz płacił za moje e, zakupy, za mój alkohol. A on, że nie, że ja jestem jego niemieckim kolegą i że on za to zapłaci. Jest fourth of July i że on chce zrobić dobry uczynek. A ja do niego coś tam, że, że mi głupio i <laughs> że tak w ogóle tutaj nie jestem Niemcem. A on się pytał, z kim jest, skąd jestem, on to mówię, że jestem z Polski, bla bla bla. E, on powiedział, że jego babcia była Polką.
E, no i ten kasjer, że do mnie z tekstem, że daj mu zapłacić, to jest nasz stały klient, e, że daj mu zrobić coś dobrego. Jest fourth of July i oni się dowiedzieli, że to jest moje pierwsze fourth of July, więc oni muszą mi to kupić. No i e, skończyło się tak, że pan za mnie zapłacił zakupy, zapłacił za nas jakieś czterdzieści dolarów za alkohol. O sklepach spożywczych i cenach ubrań. Wydaje mi się, że sklepy spożywcze są tak samo, takie markety są tak, wyglądają tak samo jak u nas w Polsce, może są troszeczkę większe, jest może e, też większy wybór rzeczy, ale tak naprawdę to nie różni się niczym tak bardzo. E, ceny ubrań wydaje mi się, że są bardziej adekwatne do zarobków. Może to fajne jest to, że macie fajne ciucholandy i te ciucholandy są czyste, pachnące, wszystko jest ładnie posegregowane. Ja na przykład ciężko miałem znaleźć taki ciucholand w Radomiu, że gdzie było czysto, że wszystko było ładnie posegregowane kolorami, wszystko było idealnie. Ciężko było mi taki znaleźć w Polsce. Tutaj bardzo lubię ciucholandy i te ubrania są bardzo zadbane. Nie ma, że powiedzmy mają jakąś dziurę z tyłu, jakąś malutką na podkoszulce albo jakąś plamę. Wszystko jest e, idealnie zadbane i to jest fajne. Pokaż okolice, bo mama chce. Więc w mojej okolicy nie ma nic ciekawego tam, gdzie ja mieszkam, bo ja mieszkam mm, jakieś piętnaście minut od miasta i mieszkamy w górach, takich jakby Bieszczadach, więc jadąc naszą ulicą są tylko płoty i krzewy, bo wszyscy mają domy tak jakby daleko od ulicy i wszystko jest jakby za drzewami i krzewami, więc nawet nie byłoby na co patrzeć tak naprawdę, więc ee, nawet nie ma co pokazywać w mojej okolicy. Wszędzie są góry i drzewa. To jest moja okolica. Aktualnie jestem w drodze do biblioteki. E, muszę oddać jedną książkę do biblioteki i będę tam siedział i edytował ten film prawdopodobnie. Oh my god. Moja książka się chyba nie zmieści do drive-thru.
Thanks for using the library book drop. Door will close when you are finished.
Yep. Oddane. Okej, więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. E, followujcie mnie na Instagramie, bla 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 bla. E, do widzenia.
Yes.